Oh no, you are just another brick in the wall. Oh yeah, what's that? Oh no, you are just we don't need no education. We don't need no power control. No sarcasm, no classroom. Tears so low, kids so low, hello. Awesome, come on, Oh no, that's just another brick in the wall. What's up? Oh no, that's just best of popcorn. Oh no, that's just another brick in the wall. Oh no, that's just another brick in the wall. Oh no, that's just another brick.
Titus, powiedz mi, czy Nyska pasuje?
Nyska?
Nyska. Czy siedziałeś w tak pięknej Nysce?
Tylko gdy byłem zatrzymywany przez milicję.
To moje było właśnie drugie pytanie. Czy masz jakieś skojarzenia z taką e, gabarytem e, samochodowym?
Znaczy skojarzenie, ja raz jechałem w klatce, jak za, za chuligaństwo. Bardzo mi się podobało, kurde, powiem ci.
Naprawdę? Bo wiesz co, mieliśmy...
Ale troszeczkę rzucam.
No właśnie, mieliśmy wizytę też muzyków chyba z zespołu Habakuk i oni właśnie też wspominali właśnie takie czasy, że no i oni nie mówili, że było mało. A jeszcze Skiba z Big Cyca mówił, że też tam...
A Skiba to jest zupełnie inna historia. <laughs>
Okej, wróćmy do dzisiejszego koncertu. Wyjątkowa sytuacja. Po, po pierwsze dwudziesty, dwudziesty Woodstock i wasz wyjątkowy koncert, ponieważ składający się tylko z samych coverów.
Tak jest, Big Boss, wielki szef tego festiwalu, czyli Jurek Owsiak, rzucił taką sugestię, że byłoby fajnie, czy to nie byłby dobry pomysł, jakbyśmy zagrali e, set złożony z coverów, z naszych albumów coverowych Fish Dick i Fish Dick Zwei. Ja sobie myślałem tak, to jest jedna i niepowtarzalna okazja, żeby na tak dużym festiwalu pokazać cały przekrój wszystkich coverów, któreśmy nagrywali, może nie wszystkich, ale w większości coverów, które nagrywaliśmy od dziewięćdziesiątego właściwie pierwszego roku, od albumu Dirty Money, Dirty Tricks, na którym zrobiliśmy jako pierwszy nasz cover zarejestrowany Smoke on the Water. A potem już poszło, nie? Siedliśmy ze Ślimakiem dwa tygodnie temu, zrobiliśmy setlistę, przywiozłem całą set, całą listę coverów acidowych, czy z fish, obu Fish Dicków, z albumów, które, czy, czy na albumach, które są, czy takie, które grywaliśmy, a nie zarejestrowaliśmy, jak Lifewire, od którego zaczęliśmy dzisiaj bis. Zrobiliśmy set i świetnie nam poszło. Muszę się pochwalić, świetnie nam poszło.
No to... Tak, to prawda. Wiesz, ty pewnie widziałeś to jakby ze sceny, a ja to widziałem spod sceny, bo oczywiście byłem pod sceną. Rewelacja, dlatego wiesz, jakby ciarki poszły po plecach, bo z tego, co ja się orientuję, a ja gdzieś tam śledzę waszą twórczość, to chyba był dziewiczy koncert. Nie graliście chyba nigdy koncertu składającego się tylko z coverów.
Nie, nie. I to właśnie mi ten pomysł, ta sugestia Jurka Owsiaka bardzo mi stykła, bo ja przepadam za graniem coverów. Zresztą właściwie kiedy bierzesz się za rock'n'rolla, zakładasz zespół, to zwykle albo się zaczyna od jakiegoś coveru, albo yy, kręcą cię te numery, na których się wychowywałeś, nie? Większość gitarzystów zaczyna pierwszy riff, to jest Smoke on the Water najczęściej, nie? I kiedy miałem właśnie mówię, okazję, żeby przedstawić no, szesnaście coverów, które nagraliśmy, mówię, to jest dobry pomysł, bierzemy się za to.
Czyli wiesz, to, to ten pomysł to tobie leżał. Czy w związku z tym, że lubisz grać covery i całe A C G grają e, covery, lubią grać covery, czy możemy liczyć na to, że pojawi się Fish Dick trzy?
Myślę, że tak, regularnie co piętnaście lat nagrywamy coverowy album.
Słuchaj, a powiedz mi, bo na, e, jeśli chodzi o scenę woodstockową, to nie jesteście, to nie był wasz pierwszy występ. Gracie z, często, z częstotliwością dosyć częstą. Graliście w Żarach i graliście w Kostrzynie.
Tak.
Powiedz mi, e, tak jakby ze strony takiego zwykłego uczestnika e, festiwalu, powiedz mi, czy teren, Kostrzyn, Żary, ma to jakąś różnicę, czy po prostu festiwal jest na tyle świetny, że tak naprawdę gdyby to zrobili, nie wiem, w Kalapitkach Śląskich, również byłoby zajebiście?
Ze strony uczestnika nie wiem, ze strony mnie, czyli muzyka, wykonawcy, nie ma różnicy.
Mhm. Nie ma różnicy.
Jest tak samo świetnie.
Et si tout n'existe pas, dis-moi pour qui j'existerai. Pour traîner dans un monde sans toi, sans espoir et sans regret. Et si tout n'existe pas, je serai davantage l'amour. Comme un peintre qui voit sous ses doigts naître les couleurs du jour et qui n'en revient pas. Et si tout n'existe pas, dis-moi pour qui j'existerai. Pour traîner dans un monde sans toi, sans espoir et sans regret. Et si tout n'existe pas, je ne serai que toi qui clou. Dans un monde qui vole, qui va, je me sentirai perdu. J'aurai besoin de toi. Et si tout n'existe pas, dis-moi pour qui j'existe.